Dziwi mnie, że ta broń jest taka gumowa. Wow. Uwaga! <laughs> No cóż, to mi się bardzo podoba. Siemano, dzień dobry, ja jestem Maciek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję wam moje skille w walce. Jesteśmy na arenie, znaczy za chwilkę będziemy na arenie. Jesteśmy w grze Gorn, nie mylić z Po. W każdym razie jest to gra, którą zawsze, zawsze chciałem przetestować. A teraz mam możliwość, więc jesteśmy w środku tego... Nie wiem, co to w ogóle jest, jakieś takie pomieszczenie z średniowieczną windą, można tak powiedzieć. W każdym razie jest to pierwszy odcinek z tej może jakiejś serii, ponieważ mamy tutaj berserka, czyli to jest chyba pierwszy nasz przeciwnik. W każdym razie mam nadzieję, bo tylko sobie testowałem tę grę i niezbyt o niej wiem zbyt dużo, ale na przykład tutaj mamy generała, który ma kłódkę, tutaj mamy Achillesa, który też ma kłódkę, więc domyślam się, że jak zabijemy tego gościa, to wtedy odblokuje się i to, i to, i wtedy będziemy mogli pójść też do góry i coraz dalej, coraz dalej będziemy brnąć w tę krwawą walkę, więc no cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko zmierzyć się z berserkiem. Weź broń i pozdrów nas. <laughs> Chciałbyś. Oj, ciebie jeszcze dorwę. Dobra, lecimy. Oczywiście troszeczkę kilka minut sobie w to grałem, więc wiem mniej więcej, jak to ta gra działa. Najlepsze jest to, że wcale nie trzeba na przykład mieć broni, można się bić ręcznie, że tak powiem. Można go złapać w sumie i... Proszę bardzo. <laughs> Oj, w sumie już nie żyje. Oj, on ma lepszą broń. Wow, spokojnie, stary. Nie ma. Jeszcze żyjesz? O, no cóż. Ale w ogóle <laughs> dziwi mnie, że ta broń jest taka gumowa. Wow. Uwaga. <laughs> No cóż, to mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam, ale moje małe marzenie się spełniło. Kolejne. Możesz już iść do domu. Wiesz, że przegrasz, stary. Wiesz, że przegrasz, możesz iść do domu. No, dawaj. No i co? Okej, dostaliśmy nową broń, czyli... Aha, możemy uciec, możemy sobie zrobić koniec gry, albo... No w sumie te bronie już miałem, ale fajnie to w ogóle wygląda. Taka... Tu jakieś takie, nie wiem, <laughs> jak kula do kręgli czy coś. Dobra, lecimy. Jeśli nie jesteś tchórzem, no tak. Ty jesteś tchórzem, bo tam siedzisz i tylko się patrzysz. Mógłbyś tu przyjść do mnie. Jeszcze cię dorwę, stary. Dobra, mamy kolejnego przeciwnika, który już ma... Jak to się nazywa? Cep? To się nazywa chyba cep, z tym łańcuchem takim, ale i tak mnie nie trafisz, gościu. A ty masz... Ty masz... Proszę odejść ode mnie. A ty masz coś, co by mi się przydało.
Okej. Dobra, teraz jestem przygotowany na każdą walkę. No dawaj, dawaj stary, ja nie będę atakował, no. Uuu, rozwaliłeś mi to. <laughs> No, dawaj stary, dawaj stary, pokaż swojego skilla. Ty, trafił mnie. Stary, nie tak się umawialiśmy. Tego nie lubię, nie lubię tej broni, nie chcę tej broni, nie chcę tego, dziękuję, nie lubię, ale z tobą bardzo chętnie zawalczę. Już mi prawie rozwalili, wow, dobra, już mi prawie rozwalili tę tarczę, ale tutaj mamy kolejną, więc jak coś, to pożyczam od siebie, ale zanim tamtą wezmę, to niech rozwali się ta do końca. No. Jeszcze, że... <laughs> O, to musiało boleć. No jeszcze żyjesz, stary. Proszę mi umrzeć. Aha, czyli ta broń, której nie lubię, ale skoro nam już dał... Dobra, lecimy. Lecimy po zwycięstwo. A może ja sam sobie też rozwalam? No nie, no chyba tak nie działa. <laughs> Lecimy, proszę państwa. Dawaj. Proszę bardzo. Ohoho, pięknie. Ale nie, ja chcę zmienić broń, ja chcę zmienić broń. Czekaj, stary. Ja chcę zmienić broń, ponieważ ta mi się nie podoba, a tarczy nie potrzebuję, wiecie? Jestem twardzielem i nie potrzebuję żadnej tarczy, tak jak ty, gościu. Ała! Czekaj, czekaj, czekaj. Nie mogę zginąć, nie chcę teraz zginąć. <laughs> Te oczy. W golfa sobie mogę pograć. Oj, nie trafiłem. Z czym ty do ludzi, stary? Znowu w golfa gramy, dobra? Jest! Proszę odejść ode mnie. Wow, jeszcze! Dobra, skoro bez broni, no to ja też będę bez broni. Dawaj.
Yes, you can kill. So can
Ej, zaraz, zaraz. Dał mi w ogóle jakąś broń? Nie dał. Pajac. No dobra, no to lecimy z tą bronią, chyba najgorszą. Ej, co jest? Okej? Czekaj. <laughs> Tak się chyba nie da zrobić. Ej, lol, da się. <laughs> Może być i tak. Wow, oni ze sobą walczą. No tego akurat nie wiedziałem, że tak można. No ale w sumie podoba mi się. Wolę... Nie, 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 to nie jest ta broń. Dobra, niech będzie ta broń. Siekiera tu leży, znaczy topór, co ja mówię, siekiera, mamy topór, wow! Ale zajebiście to wygląda. Trochę giętki i rozciągliwy. Wow, ej, ale to może działa. O ty pajacu, co się tak... <laughs> Ej, to działa, lol. Nie wiem, czy to tak powinno działać, ale niech będzie. Wow, nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Czy ja mogę to zrobić?
Co ja zrobiłem? Co ja narobiłem? I feel sorry for them. No patrzcie na to. Widzicie to? Widzicie to? Trochę mi ich szkoda. Ten nie ma nogi, tak? Dobra. Dobijamy gościa. Okej. Patrzcie, jak ten biegnie, wow. Gościu. <laughs> Piękny kill. Dobra, kolejny gościu z jakąś lancą do mnie biegnie. Okej, nie wiem, co to jest, ale zaraz sobie z nim chyba ła, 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 poradzimy. <laughs> No dobrze. Okej, ej, co, jest coraz trudniej. Jest coraz trudniej, bo jest ich coraz więcej i coś mi się wydaje, że oni są chyba coraz bardziej zwinni. Ale się skrada do mnie. Nie, teraz idą na one hita. Ała, ała, trafił mnie, trafił mnie, nie, zaraz zginę. Okej. Pięknie, to był krytyk, to był kryt. Wow, no nie, no dobra, teraz mam kill frenzy. I co? I nie masz ręki, i co? No i co? Tak? <laughs> Wszyscy? Wszyscy. Finałowe wyzwanie, to teraz chyba będzie boss. Pozdrów mnie i szykuj się na walniętą dwójkę. Ty pajacu, dobra, lecimy. Lecimy. Czy co ja mam zrobić? Tutaj mam coś zrobić, to mam wziąć, tak? No, dobra, ale tej broni nie chcę. Ja chcę tę siekierę, znaczy ten topór. Wow, ty gościu! Co ty taki wytatuowany? No dobra. Czekaj, zobaczymy, zobaczymy. To jest ten boss, tak? Powiedzmy, że się go boję. Jakieś nanczaki masz? Sam się jak na razie walisz. Może sobie poczekam. Nikt mnie nie atakuje. Gościu może byś podszedł do mnie. Nie? No dobrze, no to ja chyba muszę podejść do niego, co nie, pajacu? Czy to jest naprawdę, czy to jest ten wielki, ogromny boss straszny? Jeszcze tarcza tam leży, ale widzisz, nawet tarcza mi nie jest potrzebna. Patrz, co ja teraz zrobię. Widziałeś, jakie piękne kombo? Aż ręka od ci odpadła.
Raise your fists and have your victory.
<laughs> Dobra, chyba zwyciężyliśmy. To wszystko? Generał odblokowany, więc kolejny odcinek będzie przeciwko generałowi. Więc mamy berserka pokonanego. Mamy tutaj chyba trofeum. Nie mogę tego wziąć, szkoda. No dobra, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dać łapkę w górę. <laughs> Subskrybujcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć!